Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny kalendarz adwentowy na moim kanale. Jak już wiecie, to jest kalendarz z Avonu. To jest ta większa wersja, bo w październikowym katalogu jest również mniejszy. Ja mam ten duży i tutaj mamy i pielęgnację, i makijaż. Także jest taki mieszany, bardzo bogaty i myślę, że bardzo opłacalny. Już Wam pokazuję, jak wygląda, jeśli ktoś jeszcze nie widział. O, mamy coś takiego. On w ogóle był opakowany, jeszcze przyszedł mm, opakowany w taką folię, ale ja tę folię już zdjęłam. No i sam kalendarz prezentuje się tak. Tutaj mam oczywiście te takie miniaturowe literki, to jest, to jest opis rzeczy, które się znajdują wewnątrz, ale konia z rzędem temu, kto to przeczyta, więc <laughs> po prostu zaglądam do środka. Wiersz wygląda tak. To jest w ogóle też taka, o, nakładka. Mhm. Ale sam kalendarz również ma dokładnie taką samą, o, ma dokładnie taką samą grafikę. Kalendarz wewnątrz prezentuje się tak, mamy okienka. No i co, zabieram się za otwieranie. Może położę sobie przed sobą, będę otwierać kolejne okienka, no i zaglądamy, co się w nich znajduje. Oczywiście wspomogę się tutaj narzędziem ostrym. <laughs> W tym wypadku to jest penseta. No i okienko numer jeden. Jedynka jest taka dość nieduża, podłużna. Bardzo ciężko się to otwiera. O, i w jedynce już mamy pomadkę pełnowymiarową. Aha, z tego co pamiętam, nie ma w tym katalogu zapchaj dziurek, tylko są pełnowymiarowe kosmetyki, no i właśnie takie konkretne. Mamy pomadkę Ultra Matte Marvelous Mocha. Pomadka prezentuje się tak, bardzo ładnie, powiedziałabym, że jest elegancka. I Marvelous Mocha wygląda tak. To jest matowa pomadka. No i mamy taki kawowy kolorek, kawowy nudziak. O, bardzo ładny, proszę. Hmm? Dwójka jest dosyć duża, kwadratowa. Wygląda, jakby tu miało być jakieś lusterko albo może jakaś maska. Tak, na zdjęciu w katalogu były perełki, są legendarne perełki z Avonu. Oto chyba jakieś nowe opakowania są. Ja pamiętam, jak one były takie czarne czy brązowe? Nie, czarne. To wygląda ciekawiej, no bo wiecie, takie czarno-różowe. W środku wygląda to tak. Mamy gąbeczkę, już ją wyjmę. I mamy różnokolorowe, bardzo ładne perełki. Ślicznie to wygląda. Perełki są różnych rozmiarów. Jeszcze Wam tak o z bliska pokażę. Dziwnie to trochę pachnie. Nie to, że nieładnie, po prostu dziwnie. Ale tak, wiecie, no, kosmetycznie dziwnie. Ale okej. Ciekawa jestem koloru. No nic, użyję w makijażu, zobaczymy. Wyglądają bardzo ładnie, tak zachęcająco te perełki. Gdybym teraz nie miała różu i pełnego makijażu, to chyba bym sobie je nałożyła. Ale no nic, poczekamy do kolejnego filmu. Użyję ich oczywiście w makijażu. W każdym razie okienko numer dwa. No jestem pod wrażeniem. Pierwsze dwa okienka, szminka i róż. Super. Trójeczka już jest nieco mniejsza i tutaj chyba będzie tak. Tutaj będzie coś, z czego nie każdy jest, będzie zadowolony, bo to jest lakier do paznokci. Tak mi się wydaje, że lakier albo jakaś odżywka, coś takiego. Nie lakier. Proszę bardzo, taki Blado-różowo-beżowy nudziak. O, może od tej strony Wam pokażę. Taki kolorek. Wiem, że nie każdy będzie zadowolony. Ja akurat maluję sobie sama paznokcie, więc, więc dla mnie lakiery są na tak i kolor też jest, kolor też jest bardzo przyjemny, taki spokojny, fajny. Hmm? A, i odcień nazywa się Movit. Mamy lakier do paznokci. Szukam czwórki. O, jest chyba jakaś kredka. Kredka albo pędzelek, coś takiego. Tak, kredka. Uwielbiam kredki z Avonu. Już Wam to kiedyś mówiłam, że bez względu na to, czy... Nie mogę jej wyjąć. <laughs> Czy weźmiecie pod uwagę konturówki czy kredki do oczu, to wszystkie są świetne. To jest Glimmer Stick Lip Liner w odcieniu Mystery Mauve. Zaraz zrobimy swatch. O, kredeczka, proszę bardzo. Myślę, że będzie pasowała do szminki. Mhm. Idealna parka, zobaczcie. Piątka jest nieco większa, w sensie jest podłużnym okienkiem, takim szerszym, czyli nie kredka na pewno. I tutaj mamy pełnowymiarowy olejek serum do włosów. To się dokładnie nazywa serum odżywienie. Olejek arganowy i kokos. Uszczelnia łuski włosa, sprawiając, że włosy natychmiast stają się gładkie i odżywione. Sposób użycia. Nałóż na wilgotne lub suche włosy na całej ich długości, nie spłukuj. Układaj jak zwykle. I to serum... Wy... Uuu, zepsułam pudełko. <laughs> I to serum wygląda tak. O, proszę bardzo, jeszcze powącham. No, tak przyjemnie, łagodnie pachnie. Zobaczcie. O, serum do włosów. Też super. To była piątka, czyli szósteczka. Chyba tusz, ale nie wiem, zaraz zobaczymy. Tak, tusz. Proszę. Mamy tusz. Znam tego tuszu, nigdy go nie miałam. Już Wam pokazuję szczoteczkę. O, proszę bardzo, mamy coś takiego. Hmm? Na razie trudno, że czy robi szaleństwo na rzęsach, czy nie, bo już miałam malowane rzęsy, ale, ale tak sobie maznałam, żeby zobaczyć, czy szczoteczka wygodna i generalnie tak wygodna, no bo to jest szczotka silikonowa. Tutaj na końcu macie taką, taką gwiazdkę, hmm, która ułatwia, wiecie, malowanie rzęs albo w wewnętrznym, znaczy w zewnętrznym albo w wewnętrznym kąciku. Ewentualnie można nią też wygodnie malować dolne rzęsy, o, w ten sposób. Ok, no przetestujemy wszystko w makijażu, na razie tylko tak się przyglądamy. W każdym razie tusz, też super rzecz. I to było okienko, które szóste, szóste, czyli siódemka. Siódemka jest bardzo duża, szeroka i duża i długa. A, bo w siódemce kryje się suchy olejek do ciała w sprayu z olejkiem jojoba. Proszę bardzo, kolejny pełnowymiarowy produkt.
Mm, bardzo przyjemnie pachnie, tak słodziutko jakoś i fajnie nawilża skórę. Hmm, chyba będzie przyjemny. O, myślę, że wiecie, dla suchych skór po prostu jak znalazł. Proszę. To jest w ogóle seria Skin So Soft Original, suchy olejek do, do ciała. I kolejna rzecz. W okienku siódmym był olejek, a w ósmym znajdziemy coś małego, dlatego że jest małe, wąskie i krótkie. <laughs> Jak dobrniemy do połowy, to pokażę Wam, jak wygląda kalendarz. Jest strasznie wymęczony, bo ta, wiecie, ta, ta tekturka, w której znajdują się rzeczy, jest taka dosyć gruba i mimo tego, że przy każdym okienku jest perforacja, to jednak trudno to, y, trudno to otworzyć. Co to jest? Brow Boost Dewy. Żel do brwi. Clear, przezroczysty. No jak dla mnie to tak. Skoro to jest przezroczysty żel do brwi, to tutaj jakby szału nie będzie, ale zobaczmy, jaką ma szczoteczkę. Bardzo się cieszę. Takie rzeczy do brwi bardzo lubię. <laughs> Dziewiątka już jest długa i myślę, że tu będzie jakaś kolejna, wiecie, kredka albo coś takiego. Tak, mamy Glimmer Stick i tym razem to nie jest konturówka, tylko to jest kredka do oczu. Odcień, który się tu znajduje, to jest Brown Black. Brown Black. Chyba po prostu czarna kredka. Kredeczka wygląda tak, no tak samo jak konturówka, tylko po prostu, wiecie, różni się skówką. O, zobaczcie, u góry konturówka i tutaj na dole ta kredka do oczu. No i zobaczmy, jaki ona ma kolor. Bo chyba po prostu czarna kredka. Super miękkie są te kredeczki. Okienko numer dziesięć kryło coś równie fajnego, a mianowicie pełnowymiarowy krem pod oczy. Już zerkam, tak? piętnaście mililitrów, tak? Renewal Power Eye Cream. Otworzę go od razu. O, kremik wygląda tak, w ten sposób. Jest taki lekko różowy. Krem pod oczy z protinolem. Tak może tu za blisko tych słoczy nałożyłam krem. Bardzo przyjemnie pachnie. No jest taki jedwabisty. Wiecie, no na razie to taka próbeczka. Trzeba go ponakładać pod oczy i troszeczkę ponosić, żeby móc coś więcej powiedzieć. Na razie to takie pierwsze zetknięcie, wiecie, pierwsze wrażenie po prostu, ale wydaje się bardzo, bardzo przyjemny i taki gęsty. O, ma naprawdę ładny zapach. Ok, ale to było okienko numer dziesięć, czyli teraz jedenastka. O, chyba jest jednak jakaś miniatura. Tak, jest miniatura, ale praktyczna, bo to jest woda micelarna i tu jest pięćdziesiąt mililitrów. Zawsze na troszkę starczy. W podróż się przyda, no i zawsze jak chcecie na przykład poznać daną serię, dany rodzaj kosmetyku, to fajnie zużyć sobie taką miniaturkę, bo zobaczycie, jak wasza skóra na coś takiego reaguje. Poza tym, no, woda micelarna zawsze się przyda, chociażby do zmywania makijażu. Ok, jedenastka, dwunastka. Myślę, że w moim kalendarzu nie ma okienka numer dwanaście. <laughs> Nie mogę go znaleźć. O nie, jest.
Chyba lakier do paznokci, także niektórzy zrobią hmm. <laughs> Lakier do paznokci The Red One. O, to tutaj na pewno będzie piękna czerwień. Taka, taka wiecie, bożonarodzeniowa. Tak myślę. No, może nie jest bożonarodzeniowa, ale jest to czerwień, taka ruda, yy, lekko przygaszona, fajna. Powiedziałabym, że nie taka typowo świąteczna, tylko raczej taka czerwień na dzień. O! <laughs> Wygląda to tak i lakier jest z tej samej serii co poprzednik, tak? Dobrze mówię? Nie, tu jest Ultra Color, o, a to jest Power Stay. Proszę bardzo. Jeszcze raz oba kolory obok siebie. Tak jak mówię, ja jestem na tak, bo lakierów używam, więc dla mnie to jest w porządku niespodzianka. Trzynastka jest nieduża i dość wąska. Czyżby kolejny tusz? Nie, to jest coś do ust. Avon Power Stay Lip Color. W każdym razie wygląda to tak, to jest chyba szminka w płynie. Już ją otwieram. Hmm, bardzo ładna czerwień, zobaczcie, mamy coś takiego. Szmineczka w płynie z taką pacynką, a kolor wygląda, o jaki piękny. I bardzo przyjemnie pachnie. Coś, jakaś taka dziwna nuta w tym zapachu jest, ale ogólnie zapach przyjemny. I ma świetną konsystencję, taką piankową, ale kolor jest, kolor jest cudny, piękna czerwień. Jeszcze raz Wam pokażę. Avon Power Stay. Proszę bardzo. Czternastka jest przeogromna, to jest chyba najdłuższe okienko w całym, w całym kalendarzu. Chciałam powiedzieć katalogu, nie, w kalendarzu. Tak się domyślałam, że tutaj będzie normalny, duży, pełnowymiarowy <laughs> pędzel do makijażu, do pudru chyba. On jest zapakowany w taką folijkę i jeszcze ma dodatkową ochronkę. Zdejmę ten, tę folijkę. Tak, mamy przepiękny pędzel do pudru, bronzera. Generalnie to jest w ogóle tak sto sześć. O, tak to wygląda. Takie puchate dosyć jajeczko. Ono się tutaj tak, wiecie, troszkę nieładnie zagniotło, ale to nic nie szkodzi. Jak będziecie mieć ten kalendarz i pędzel w takim będzie, wiecie, nie najlepszym stanie, nie będzie idealnego jajeczka, to się nie martwcie, bo wystarczy, że wiecie, umyjecie to raz, położycie pędzel, on sobie doschnie i wróci do swojego kształtu, także to nie jest problem. W każdym razie mamy takie, o, jajeczko. Pełnowymiarowy pędzel do bronzera, pudru czy do różu, jak lubicie takie duże, puchate. No, no do czego dusza zapragnie. W każdym razie duży, pełnowymiarowy pędzelek, proszę. Hmm? Miałam Wam pokazać tak mniej więcej w połowie otwierania, jak to wygląda. Wygląda, nie no, może nawet nie tak źle, zobaczcie. O, tak. Może tak bardzo tego aż nie poszarpałam, także na estetyce nie stracił. Ja zawsze zwracam na to uwagę, bo wiecie, jak na przykład ktoś stawia sobie rzeczywiście na początku grudnia kalendarz gdzieś i tak otwiera okienko po okienku, to fajnie by było, gdyby ten kalendarz przez tamte dwadzieścia cztery czy dwanaście dni, no zależy ile tych okienek jest, żeby on tak estetycznie wyglądał. No to tu może nie jest tak źle. Otwiera się ciężko, ale w miarę te perforacje są takie, jak już podważycie, to w miarę to idzie. O.
<laughs> To było okienko numer czternaście, czyli teraz piętnastka. Piętnastka też jest taka kwadratowa, jak coś jak dwójka, tylko może troszkę mniejsza, a więc chyba nie perełki, nie? Już perełki nie. I tu kolejne brawa dla marki, słuchajcie, mamy pełnowymiarowy puder brązujący. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego katalogu. Warm Glow, taki jest odcień y, tego bronzera. Już go tutaj otwieramy. O, y, nie są to perełki, tylko o, taki standardowy bronzerek w kamieniu. Mało wyczuwalny jest ten zapach, ale taki chyba niezbyt przyjemny, jakiś taki trochę sztucznawy. W każdym razie kolor, kolor wydaje się ładny. To ma być Warm Glow, czyli co? Coś błyszczącego? Nie, chyba taka satynka bardziej. A nie, on jest błyszczący taki nawet. Tak więcej nałożę, zobaczcie, o. Tak, to jest błyszczące. Czyli jak chcemy sobie zrobić takie brązowe glow, to jest dobra opcja. Taki rozświetlający ocieplacz, o, tak bym powiedziała. Szesnastka z maleńka, nie wiem, co by tu mogło być. Reversalist Perfecting Cream S P F dwadzieścia pięć na dzień. Miniaturka kremu. Przeciwzmarszczkowy krem na dzień z protinolem. Proszę bardzo, tak wygląda. O, od razu Wam otworzę. O, tak ten kremik wygląda. Czy on ma jakiś zapach? Nie wiem, nie wyczuwam tu żadnego zapachu. Gdzie? Może tu, o. Krem wydaje się przyjemny, również jest to taki gęsty, ale podkreślam, że to jest no właśnie takie pierwsze wrażenie, wiecie, no dużo nie można powiedzieć po tym, jak się pierwszy raz, raz nałoży krem. W każdym razie wydaje się przyjemny, no fajnie, że ma S P F na dzień przeciwzmarszczkowy. Dobrze by było, żeby znalazła się jeszcze, wiecie, znalazł się taki kolega na noc. <laughs> Byłoby super. To było okienko numer szesnaście, czyli teraz siedemnastka. Siedemnastka jest długa, myślę, że jakaś kredka, <laughs> kredka albo coś takiego. To jest kredka do oczu, jedna z tych diamentowych, proszę bardzo. Mamy opakowanie, kolor, który tu się znalazł, to jest Twilight Sparkle. Chyba kiedyś miałam ten kolor. Wiele tych kredek już miałam, one są naprawdę świetne, są arcymiękkie, bardzo przyjemne, tak. Zobaczcie. Kolejna kredeczka. Swatch zrobię Wam tutaj obok tej czarnej. Może tak dokładnie jeszcze więcej tego koloru dołożę. Mamy coś takiego. Tak, niebieskość lekko fioletowym połyskiem na wierzchu. No piękne te kolory są. Zależy jak się dłoń albo oko ustawi, to jest bardziej niebieski ten kolor, a pod pewnym kątem staje się lekko liliowy. Kredki super i nie tylko z tej kolekcji diamentowej, tak, bo to jest ta diamentowa.
Tak, Diamond Eyeliner. To jest ta diamentowa, ale w ogóle, w ogóle kredki z Avonu, zawsze to powtarzam. I konturówki, i kredki do oczu są świetne. Bardzo przyjemne, miękkie, super. siedemnaście, osiemnaście, osiemnaście jest małe, ale nie lakier do paznokci, nie, nie, bo to inny kształt. Minka? Hyaluronic Infused Lipstick, proszę bardzo, coś takiego. Hydra Mauve. Pomadka wygląda tak. Mam dwie pomadki z tej serii, są bardzo przyjemne. O, tu mamy akurat taki brąziak. I to jest właśnie Hydra Mauve. Zrobię Wam tak, tu Wam zrobię swatch. I może pokażę Wam od razu dwa kolorki właśnie z tej serii, które, które mam. Bardzo przyjemne są te pomadki, takie gęste, kremowe. Przy nakładaniu może stawiam troszkę opór, ale to jest taki, tak jakbyście sobie taki gęsty, maślany balsam do ust dołożyli, to mniej więcej to jest coś takiego. Odcienie, które ja mam, już Wam mówię, to jest Hydra Flame, taki bardzo pomarańczowo-czerwony, taki rudawy, o, coś takiego. I drugi kolor Hydra Plum. Bardzo fajny kolor na jesień. O, tu dobrze widać ten środek. To jest taki, wiecie, środek yy, balsam. Balsamoszminka. <laughs> Balsamoszminka, no i tutaj ten odcień Plum wygląda tak. Zobaczcie. O, naprawdę bardzo przyjemne pomadki. Bardzo się cieszę, że jest tutaj jedna z nich. No i mam inny kolor. Okienko numer dziewiętnaście również jest bardzo, bardzo duże i długie. Kolejny pędzelek? Nie, nie wiem. Tak. To jest pędzelek do eyelinera, już Wam pokazuję. Nie, niewygodnie mi się rysuje kreski takimi pędzlami. Wolę po prostu zwykłe, skośne, ścięte pędzle. O, a ten wygląda tak, zobaczcie. O, w ogóle on jest, o, taki dwukońcówkowy. Tu jest właśnie taki do eyelinera, cieniutki pędzeleczek. A po drugiej stronie mamy mały płaski języczek. No ten będzie dobry na przykład, o, tak jak dzisiaj mam, do nakładania brokatu <laughs> na dolną powiekę, albo do malowania wewnętrznego kącika, czy do dorysowywania czegoś pod łukiem brwiowym. No to akurat taki mały języczek jak dla mnie jest ok. Może tak, ta strona mi się przyda i na pewno będę jej używać, ale ta dla mnie jest bezużyteczna, bo ja po prostu nie umiem. Wiecie, jest mi niewygodnie rysować czymś takim kreski. Wolę normalne takie ścięte pędzelki, więc połowa na tak, <laughs> połowa na nie. Ale trzeba podkreślić, że mamy kolejny pełnowymiarowy pędzel. Już jesteśmy przy okienku numer dwadzieścia. Tu jest coś, co robi robotę i pełnowymiarowe serum Renewal Power Serum i serum z protinolem. Już Wam pokazuję. Ja wiem, jak ono wygląda. Jest bardzo fajne, przyjemne. Nie używałam go jakoś tak na dłuższą metę, bo po prostu miałam próbki. W każdym razie było bardzo przyjemne. Można je nakładać i na dzień, i na noc. O, jeszcze raz może Wam o samo opakowanie bez tej folii pokażę. A serum jest w takiej przezroczystej buteleczce, dobrze Wam mówię, to to tak, to to. W przezroczystej buteleczce, o, ze złotą nakrętką. Tak wygląda serum. Nie pamiętam, jak ono pachnie.
Zobaczcie, jest takie, o, rzadkie. A pachnie tak słodko, trochę kwiatowo. Ja generalnie nie lubię za bardzo zapachów kwiatowych, ale tutaj dochodzi też jakaś inna nutka obok tej kwiatowej i generalnie ten zapach mi się podoba. Bardzo się cieszę, że tu mamy pełnowymiarową, pełnowymiarową buteleczkę. O, proszę bardzo. Serum do twarzy. W okienku dwadzieścia jeden podejrzewam, że będzie jakiś błyszczyk albo szminka, bo to okienko ma taki kształt, albo właściwie to nie wiem, tusz? Tak, pogrubiający tusz do rzęs. Zobaczcie, wygląda tak, w takie, ma bardzo ładne opakowanie, takie eleganckie, granatowe. A szczoteczka, o, tutaj mamy już taką delikatniejszą szczotkę. Gdzie to odstawić? <laughs> Może tu. Zobaczcie, tu mamy już taką delikatniejszą szczotkę. Czuję, że jak będę robić makijaż, to wiecie, na jedne rzęsy poleci jeden tusz, na drugi drugie. <laughs> Oba, oba wypróbujemy, porównamy, który jest lepszy. W każdym razie tu mamy pogrubiający, a tamten jaki był? Multitask and Multiply Mascara, czyli ten jest taki bardziej wsze-, wszystko robiący, a ten pogrubiający. No generalnie ja pogrubiające tusze bardzo lubię, więc mimo tego, że ten jest niby wszystko robiący, to jakoś tak się ku temu bardziej skłaniam, ale zobaczymy, nałożymy na rzęsy. <laughs> To było okienko dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. O, to w dwudziestce dwójce może być jakiś błyszczyk, bo jest to okienko takie mniejsze. Nie, nie, to nie jest błyszczyk na pewno, wiem co to jest. Perfumetka z jednym z piękniejszych zapachów z Avonu. To jest zapach Attraction. Mam pełnowymiarową, pełnowymiarowy flakonik. Uwielbiam ten zapach. Zobaczcie, i tutaj mamy. O. Y, to jest perfumetka o pojemności, nie pamiętam jaką, jaką one mają pojemność, chyba osiem mililitrów, jejku, nie chcę was, nie, dziesięć mililitrów, przepraszam, dziesięć mililitrów, proszę bardzo, Attraction. Piękny jest ten zapach, absolutnie. Mm, jest taki słodki, słodki, intensywny. Raczej większość osób nosiłoby go na wieczór. Właśnie taki wieczorowy zapach, bardzo kobiecy. Jest to jeden z takich dość intensywnych, ciężkich zapachów. Ja noszę go po prostu na co dzień, ale ja lubię takie mocne, takie głębokie, silne zapachy, więc zapach jest przepiękny. Jeśli lubicie tego typu, wiecie, pachnidła, no to myślę, że bardzo Wam się spodoba. I to jest fajna opcja, bo macie no dziesięć mililitrów, więc można sobie wypróbować. Zawsze się na pewno zużyje, a jeśli Wam się ten zapach spodoba, mm, ja się w nim zakocham, jeśli Wam się ten zapach spodoba, to zawsze potem można sobie kupić pełnowymiarowy, pełnowymiarowy produkt. Ok, czyli to było okienko dwadzieścia dwa. No jesteśmy już przy dwudziestce trójce, zbliżamy się do końca. Oczywiście nie mogę znaleźć dwadzieścia trzy. O, dwadzieścia trzy jest malutkie. No to może tu będzie błyszczyk. <laughs> Błyszczyk albo jakaś szminka znowu. Tym razem błyszcząca pomadka Spring Bling. Spring Bling z serii Shimmer Lipstick. O, jakiś fajny kolor. Spring Bling, tak wygląda na taki róż. W sensie tutaj, o, na naklejce, ale zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał sztyft. I Spring... O, jaki piękny kolor. Zobaczcie.
Spring Bling, to może tu. No taki typowo letni róż i to jest błyszczące i to nieźle. No, powiem Wam tak, kolor generalnie jest ładny, ale jednocześnie to jest kolor taki dosyć trudny, bo on, wiecie, no nie do każdego makijażu będzie pasował i tak no nie zawsze trzeba go umiejętnie dobrać do makijażu, wtedy będzie ładnie wyglądał. Yy, źle dobrany może wyglądać jarmarcznie, tak powiem. Sam kolor jest śliczny i pomadka, jak to pomadki z Avonu, też fajnie, przyjemnie pachnie. No i słuchajcie, wisienka na torcie, czyli okienko numer dwadzieścia cztery. Co tutaj się może kryć? Nie pamiętam zupełnie. Już patrzymy. Pełnowymiarowa mgiełka z serii Planet Spa. Proszę bardzo. I to jest The Sleep Ritual, relaksująca mgiełka do pościeli. To jest taka mgiełka, że do pościeli, ale możecie sobie też nią spryskać pomieszczenie. Wtedy mm, przyjemnie pachnie. Generalnie zapach lawendy podobno ułatwia zasypianie i wiecie, tak uspokaja. Nie wiem, ja czegoś takiego nie czuję. Lubię zapach lawendy, ale raczej na zasadzie takiej, wiecie, że no po prostu, żeby ładnie pachniało w pomieszczeniu. Ale czy ten zapach mnie usypia? To niekoniecznie. Chyba nie. Raczej nie będę tym poduszki spryskiwać ani pościeli. Po prostu będzie to takie, wiecie, pachnidło do pomieszczeń. O. Ale pachnie bardzo ładnie, lawendowo i to jest lawenda, lawenda, a nie, a nie wiecie, typu lawenda, coś a la kostka do W C. Nie. <laughs> Pachnie ładnie, elegancko, lawendą. Tak, ładnie. Okej. No słuchajcie, ja jestem pod wrażeniem zawartości tego kalendarza. Myślę, że to jest jeden z lepszych tegorocznych kalendarzy, jeśli chodzi o to, co się tutaj w nim znalazło. Zobaczcie, cały kalendarz otwarty, wymęczony troszeczkę, ale było warto. <laughs> Na podsumowanie, jeśli chodzi o takie rzeczy, yy, powiedzmy pielęgnacyjne, no to mamy tak. Mamy tutaj olejek, mamy to pachnidełko do poduszek, pościeli czy też pomieszczeń. Mamy miniaturę wody micelarnej, jest też miniatura kremu, mamy pełnowymiarowe serum do twarzy, żebym jeszcze oczy... A, jest, no oczywiście jest krem pod oczy, też świetnie, czyli w zasadzie mamy prawie pełną pielęgnację twarzy. No i mnóstwo, mnóstwo rzeczy do, do makijażu, ale o, jeszcze zapomniałabym. Olejek do włosów, również pełnowymiarowy. Bardzo fajny pędzel do twarzy, pędzel do makijażu oczu, no tutaj już tak średnio, bo tak jak mówię, no dla mnie on taki średnio użyteczny, ale tym do twarzy jestem zachwycona, jest świetny. No i jeśli chodzi o te kosmetyki do makijażu, słuchajcie, no to tutaj po prostu pełne szaleństwo, bo mamy tak.
Róż w perełkach i bronzer. Dwa tusze do rzęs, konturówkę i dwie kredki do oczu. Mamy szminki o różnych wykończeniach i z różnych serii. Bardzo fajnie to przemyśleli, bo mamy tak, tą matową brąziakową, jeszcze Wam tak razem pokażę, żeby kolory było widać. Jest ta błyszcząca o trudnym, acz bardzo ładnym kolorze. Jest również ta taka, wiecie, z nawilżającym sztyftem, o, może te brąziaki obok siebie. Między brąziakami jest różnica, ale to widzieliście na swatchach. Proszę bardzo, mamy takie szmineczki w sztyfcie i przecudowną czerwień w postaci pomadki płynnej. Jest coś, co mnie bardzo cieszy, a mianowicie żel do brwi, dwa lakiery do paznokci i tutaj też, jak mówiłam, jestem na tak, bo takich lakierów używam. No i perfumetka z przepięknym, gdzie tutaj jest napis tu? <laughs> Z przepięknym zapachem od Avonu, czyli z zapachem Attraction. Fantastyczny jest ten zapach. A i utrzymuje się, żeby nie było, utrzymuje się, utrzymuje się długo. Bardzo ładny. Ok, no i to wszystko. Myślę, że zawartość kalendarza jest warta swojej ceny. Kalendarz jest wyłożony po brzegi, nie ma żadnych zapchaj dziurek. Wszędzie mamy kosmetyki, wiecie, nie ma tutaj na przykład pilniczka, czy też gumki do włosów, albo tego typu rzeczy. Nie ma też lusterka. Już się bałam, że w którymś z tych kwadratowych okienek będzie lusterko, ale nie, mieliśmy na przykład coś takiego. Także słuchajcie, kalendarz z Avonu absolutnie na tak. Ok. Wszystko na dzisiaj. Napiszcie, czy Wam się podoba, czy zamierzacie kupić, a może już kupiliście i jaka jest Wasza ocena. Jesteście na tak, podoba Wam się ten kalendarz, czy raczej nie. Chociaż nie wydaje mi się, żeby się komuś mógł nie podobać, bo to jest naprawdę mnóstwo kosmetyków i no właśnie nie ma żadnych tak zwanych, wiecie, zapełniaczy. Więc myślę, że generalnie kalendarz będzie się Wam podobał, a jeśli go kupiliście, to że będziecie zadowoleni. Ok, wszystko. <laughs> Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Mówię Wam papa, na razie i do zobaczenia.